Matura z fizyki, czerwiec dwa tysiące dwudziesty pierwszy, poziom rozszerzony. Zadanie drugie. Lekki, sztywny pręt o długości pięćdziesiąt centymetrów, to jest ten pręt, zamocowano na statywie tak, że może się on swobodnie obracać wokół osi przechodzącej przez jego środek. Tu jest oś obrotu i może się w pionie ten pręt obracać. Do końców pręta zamocowano dwa małe ciężarki o masach M jeden oraz M dwa. Pręt połączono z podstawą statywu za pomocą nici tak, że pozostawał on nieruchomy w pozycji poziomej. Odległość punktu umocowania nici na pręcie od osi obrotu jest D, dziesięć centymetrów. To jest ta nić. Do analizy zagadnienia przyjmij model zjawiska, w którym pomijamy siły oporów ruchu, pomijamy masę pręta, yy, oba ciężarki traktujemy jako punkty materialne, no i przyspieszenie ziemskie dziewięć i osiem dziesiątych metra na sekundę kwadrat. I poleceniem. Dokończ zdanie, zaznacz właściwą odpowiedź spośród podanych. Siła F, z jaką napięta nić działa na pręt w sytuacji, gdy jest on nieruchomy, ma wartość po zaokrągleniu do dwóch cyfr znaczących, no i wybierz tę wartość. Chodzi o siłę napięcia nici. Taką siłę o tej samej wartości przykłada do pręta właśnie nić. Żeby rozwiązać to zagadnienie, musimy rozpatrzyć momenty sił działających na ten pręt. Otóż mamy trzy siły, zaznaczyłem je na czerwono. Pierwsza to ciężar masy M jeden, druga to ciężar masy M dwa i trzecia yy, naciąg nici, napięcie nici przyłożony, siła o takiej wartości przyłożona do pręta. I momenty sił równoważą się, ponieważ pręt nie buja się, pozostaje wciąż poziomo. Zatem momenty sił próbujące skręcić pręt w prawo są takie jak momenty sił działających w drugą stronę, które chciałyby go obrócić w stronę lewo. I tak, M jeden będzie to moment siły Q jeden, M ze wskaźnikiem N moment siły napięcia nici i M dwa moment ciężaru Q dwa, tej masy, która znajduje się na końcu yy, pręta M dwa. Rozpisujemy te momenty.
M jeden G razy L dzielone przez dwa to moment siły Q jeden i jej ramię jest równe właśnie L dzielone przez dwa. Moment siły N, napięcia, naprężenia nici przyłożonego do pręta jest N razy D. No i moment siły masy M dwa. Jej ciężar jest Q dwa, czyli M dwa razy G. I oczywiście ramię, tak jak w przypadku M jeden, jest równe L dzielone przez dwa. Wyznaczamy z tego równania powyższego N, wstawiamy dane i znajdujemy, że odpowiedzią jest C, trzy i siedem dziesiątych newtona. Polecenie drugie w zadaniu drugim. W pewnej chwili przecięto nić utrzymującą pręt z ciężarkami w równowadze. Tę nić. W wyniku tego pręt zaczął się obracać. Gdy pręt przechodził przez położenie pionowe, jak na rysunku drugim tutaj, to wartość prędkości liniowej każdego z ciężarków była maksymalna. Tę maksymalną wartość prędkości każdego ciężarka oznaczamy jako F, jako V ze wskaźnikiem max. Oblicz V max. Otóż yy, musimy rozpatrzyć zasadę zachowania energii tego układu, jakim jest pręt nieważki z dwiema masami, czyli będzie chodziło o energię mechaniczne obu mas M jeden i M dwa. W stosunku do położenia początkowego, popatrz, zaznaczyłem go na czerwono, masa M jeden obniżyła się o połowę długości L, długości pręta, a masa M dwa o tyle samo się wzniosła. Masa M dwa idzie do góry, a masa M jeden biegła w dół i w tym momencie one obie mają tę samą maksymalną prędkość. Jak wygląda zasada zachowania energii mechanicznej? Otóż na początku obie masy mają względem najniższego poziomu, który obieram jako poziom odniesienia. Możesz wybrać sobie dowolny poziom. Ja wybieram ten, który najmniej kłopotów przysporzy. A więc względem tego najniższego poziomu na początku układ ma energię potencjalną grawitacji. Wszystko jest nieruchome, więc M jeden G L dzielone przez dwa to jest energia potencjalna grawitacji masy M jeden i analogicznie masy M dwa. A na końcu, proszę Państwa, jest sytuacja taka, że masa M dwa wzniosła się do góry na L dwa, a masa M jeden w dół też na odległość L przez dwa. Ale poziom odniesienia przechodzi przez masę M jeden w najniższym położeniu, więc energia potencjalna grawitacji tej masy jest równa zero. Układ w tym momencie Posiada energię potencjalną grawitacji masy M dwa, czyli M dwa G L, oraz energię kinetyczną masy M jeden i M dwa. M jeden V max kwadrat przez dwa i M dwa V max kwadrat przez dwa. Dzielę przez dwa to równanie, żeby uporządkować trochę to, co tutaj widzimy. No jeszcze lewą stronę muszę odjąć to, co tam się znajduje. Mamy taką postać. Wyznaczamy V max. Zobacz, wszystko jest znane, podstawiamy dane i znajdujemy, że jest to około jeden i siedem dziesiątych metra na sekundę.